Buty Monster Power, Impetus czy Raptor? Które są dla Ciebie najlepsze? Sprawdź na emonsterpower.com.
Ja wam powiem, to jest uzależniające. Ja tu już chyba nic nie robię z przepisu. Znaczy, powiedzmy, że według przepisu, ale daję swoje składniki, swoją gramaturę. Zobaczymy, co z tego będzie, ale jak widzicie, <laughs> jest masno. A tam już są pieczarki, cebula, kiełbasy pieprzne, boczuś świeży. Dzień doberek. Dzisiaj dzień nóg, a dokładniej to siady, ale tylko siady, plus ciutkę mocniejsza klata, może jakiś delikatny monster, dlatego że w sobotę chciałbym coś mocniej w monsterku spróbować, a to mam na myśli jakieś 200 kilo plus. To nie jest mocniej, wiadomo, ale mocniej jak na powiedzmy moje obecne możliwości. Chociaż myślę, że nie, ale muszę się hamować. Dzisiaj tylko z małym G, bo Remigiusz wymiękł na dzisiaj, mówi, że nie da rady, biegunkę dostał po ostatnim treningu. I jak widzicie, wczorajszy vlog już wrzuciłem w Full HD. Doszedłem do wniosku, że te 4K mi się strasznie długo tutaj robi, ogólnie wysyła, buforuje, renderuje i cokolwiek innego. A ile osób tak naprawdę w 4K oglądnie? Oczywiście dalej będzie to w 60 klatkach, ale już będzie tylko Full HD, czyli te 1080 dostępne dla Was na YouTubie. Dla mnie za dużo to trwa sama obróbka filmów. Taki vlog 27 minut wczorajszy, przedwczorajszy, czy wczorajszy, przedwczorajszy miał prawie 17 giga, rozumiecie? No jest to troszeczkę roboty z tym, dużo ujęć, cięcia tego, nie chce mi się tego robić. Nie mam na celu prowadzić mega super profesjonalnych tych vlogów, spuszczać się nad każdym detalem, tylko po prostu przekazywać Wam to, co robimy tutaj na co dzień, przynajmniej to, co chciałbym robić teraz na co dzień. I póki co się udaje. Tymczasem ja co? Kawusia z żabusi, cyk, oczywiście za punkty, żeby nie było, i czekam na Grzesia. Ja muszę teraz nagrać nowy wstęp przez ciebie. No bo miało cię nie być.
Niespodziewanie przyszedłem.
Jaką rozgrzewkę zrobiłeś?
Przeszedłem się 100 metrów.
Dobry jest, kurwa. Widać, widać, bluza mokra, to słońce świeci, nie? <laughs> Tym słońcem! O, teraz zaszło, teraz akurat zaszło, więc to teraz jest, wiesz, ale... No. Cio, cio, robimy zoom. Na chmury. O kurwa. Dobra, wracaj, mordo.
Oto moje stanowisko pracy dzisiaj. Zajebiste, nie? Fajne jest, ja jebę.
Żołnierze mieszkanie do
Ale to na siedząco sobie tam zrób, na sztandze. Ławkę sobie dajesz pod raka, zaraz ci to ustawię.
Ale tamten, a co ty będzie robisz?
Bartek robi tu ciągi.
A, to chuj, to git. Dobra.
A, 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 jak idzie? A.
Jęczenie 8 na 10.
A. O Jezu. Oj, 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 kurwa, ale jestem zaspany. Masakra. O Boże. Bartek, chodź już ten, zabieraj. Jak tam skończysz swoje, nie? Bo ja zaś będę miał problem, żeby się ustawić bez odejścia, kurwa. Żeby się oduczyć. O, przyjechał, pendejo. Dobra.
Dzień dobry.
17 minut spóźniony, 17 razy kop go w dupę. Z przodu zawsze.
Po tej serii na YouTubie ty wiesz, podcierał stówkami chyba.
On robi fame w ogóle na Instagramie, widziałeś to?
Ile zrobił wygenerował?
22 tysiące wyświetleń.
To więcej niż kurwa na YouTubie.
Wystarczy być downem, kurwa.
Właśnie miałem powiedzieć, jaki z tego morał? Ludzie wolą zjebów oglądać niż merytorycznych.
Zawsze tak było, zawsze tak było.
Down the gym.
Down of the gym, tak. Jesteś?
Ale
Kurwa, ale mi się źle wchodzi pod tą sztangę zaś. No masakra jakaś, popierdolona akcja.
Nie, a Jest talerz, może ci przeszkadzać. Ludzie,
Trójki. A co ty tu robisz?
Nie dam wam tej satysfakcji widzowie.
Skurczy, co?
<laughs>
Drodzy widzowie.
To jest family content.
A! Jak?
To jest family content.
Najważniejsze to
Family friendly content.
uczyć się na błędach. Można odjebać lipę, najważniejsze, żeby nie powtórzyć lipy.
No i znów on nie no.
Ta, pytał go ktoś w ogóle o to? Pytał cię ktoś w ogóle?
To pytał Remek.
SMS-a dostałem.
Kto pytał, kurwa? Weź, człowieku, weź.
SMS-a.
Dopiero teraz będą, bo vlog dopiero dałem. Będziesz ściśnięty.
Ale mówię z tego z...
Pa, Bartek założył 50 talerze.
Hej, dołeś, go nie widzę.
Co? No bo jeszcze go nie dałem publicznym.
O ty.
O, to jest kopyto.
On ma pewnie taką złotą godzinę, żeby dodać, że najwięcej, wiesz, gimpy wracają ze szkoły i wtedy oglądają dopiero, nie?
Tak, gimby. Mhm.
Tak, gimby.
A co to WK?
Gimbów już nie ma.
Co to WK? Że tu gimby są? Szalałeś?
Nie?
Weź, rzuć te zabezpieczenia.
Ale, aha, ty powiedziałeś za daleko od brody, myślałem, że za blisko brody powiedziałem.
No, a ja jestem naprawdę wjeżdżał, że ja jestem dotykał kurwa mordy.
Mhm.
No.
Oni ze sobą gadają, a ja słyszę.
To ja sobie tam
Co tam mówisz, biedaku, cebulaku?
Że jesteś dla nas niemiły, a...
Naprawdę, momentami przesadzasz, naprawdę.
Tak?
Tak.
Państwo jeszcze raz, ale bądź poważny przy tym, kurwa.
Kurwa, nie da się nie zaśmiać przy tym. No nie no.
No ale widzisz, Grzegorz przesadza.
Przesadza.
Daj mi jeszcze miesiąc z kamerą, to się wyrobię, będę chłopie aktorem.
Dobra, idę robić siady. O. Ustawimy tak.
Wydaje mi się, że w piątek... No może...
Fajnie przechowuję.
Tak, ale
O.
to było, że piątek
1400, kurwa, funtów.
piątek było ważenie. Piątek było ważenie, a w sobotę...
O, już mi się lepiej wchodzi, już się rozciągnąłem.
No widziałem.
Jak dupa pedała geja.
Położę się do deską i kurde
O. Tak muszę poprawić.
Ale coś czuję...
Jak tam jeszcze na jeden to kurwa...
Właśnie coś czuję, że będzie niedosyt, bo trzeba się skończyć szybko. No sobota jest chyba, sobota. Sobota, a
Chujowo, że sobie wziąłem ten gryf, ale on mi się wpierdala w plecy. Się rozbrykaliście tutaj od kiedy ja jestem na tamtej połówce.
No od kiedy ty tu jesteś w ogóle, wieśniaku?
Co?
Równo.
Ślinę już szliście? Leciał już ślimak?
Jaki? Z czy bez skorupki?
Mokry. Ze śliną było już?
A był bieliczek czy nie?
A było ze śliną?
Ale była sałata czy nie?
Ze śliną?
Ale jaką? A znasz ślinę?
Ze śliną.
Ale siną czy śliną?
Ślina nie przyszedł jeszcze, więc było bez.
No to poczekamy na niego.
Ale kurwa, tanie homoseksualne żarty, nie rozumiem.
Nie ma tanich homoseksualnych żartów.
No kurwa, jedyny hetero zaczynasz. No nie no, straszny jesteś, Remik.
Ej, wiesz czemu tanie? Bo nie ma iPhone'a.
Też nie ma.
Ej, a wiesz czemu to nie? Bo on ma iPhone'a, nie?
I samochód.
I samochód.
A jak tam ładowarka? No i
I monohydrant!
Hydra?
Hydrant. Zmienia faktu, że co tu przychodzę, to Remigiusz trenuje, a on nie.
Poczekam, aż on skończy, żebym ja mógł.
Co?
Jajco.
Co chcesz robić? Przez siady może być po drugiej stronie, ty.
Jakie kurwa siady, jak mam się podciągać?
No to możesz też tu z boku, ciulu.
Jak on jest kurwa głupi.
Poza tym ty ze swoją wagą możesz jeszcze na tej bramie.
Jaki ty jesteś kurwa głupi.
Ej, ty cześć, on może jeszcze na tej bramie, wiesz jak nie. Pod PiS-em?
Tak.
Jest coś pod PiS-em?
Kto?
<laughs> A, że w sensie, że PiS-em.
Kto jest podpisem?
Kto jest podpisem?
Lepiej podnieść za.
Lepiej pod niż zapisem, racja, kurwa. Dobra, pojedziemy. No.
Ciężko widać.
Na tym bym jeszcze trójkę chciał zrobić, a potem sobie sprawdzić jedynkę na dwusetce.
Ona nie jedzie, bo ma, że sytuację kurwa
Znaczy, no, jakąś 180 to jest ile teraz? 160? 1,6. No 180 teraz i potem tą dwusetkę spróbować.
byli sami
Ale nie czuję nóg stabilnych jakoś dzisiaj, kurwa.
ale uwielbiam go, serdecznie spotkać, bo tam jak więzienia to się nie widzieliśmy, jak to wyglądało, kurwa. Ale tak się jak napisała, że
Ej, czy ty dołożyłeś?
tak.
Ja jebę.
Podmieniam piątki na dziesiątki.
Tylko pamiętaj, że jak dokładasz, to z jednej strony musi być zawsze więcej. O 10 kilo więcej musi być z drugiej strony.
Co?
Serio! Jak tu masz dychę, to tam musi być 20.
Jest piątka.
No, <laughs> patrz, on to kurwa liczy.
Dojebali cukru do motora.
Jak tam, chłopaki, jak się trenuje?
Bardzo dobrze, czekam na to, że... Musisz tak napierdalać!
Gdyby nie ta atmosfera wulgarna, prześmiewcza, było
Ach, tu się jedzie, kurwa. Ja pierdolę. Wiesz, on wziął ochraniacza z tego, z motora, wiesz? Na nogi. Ej, dzisiaj robię vloga w 1080.
No, czemu tak biednie?
No bo za długo się to robi potem.
Widzę Bartek już odporny, nawet się nie uśmiechnął jak...
Nie, nie, to już jest zawodnik taki, że człowieku. Za dużo lat tutaj napierdala, żeby się śmiać z moich dowcipów.
Może też kiedyś taki będę fajny.
Trzeba będzie coś ciągle mówić, żeby nie ujebali monetyzacji, nie? Rob, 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 rob.
Czemu pojebać monetyzacja?
Jedziesz? No bo leci ten kciuk.
Kciuk?
Kciuk.
Serdeczny.
Kciuk. Wężej zytkę złap. Dwa paluszki wężej sobie złap.
Grzegorz, instruuj go, jesteś już bardziej doświadczonym kolegą z siłowni. Mimo że nie wyglądasz. O! Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Dwie brody sobie daję.
Bardzo ładnie. Nie, 190. 190, ale tu musi być doping widowni. I proszę nie rzucać we mnie strzykawkami. Kiedyś był taki odcinek, nie? Prosimy o doping. I tam wszyscy flakony wyrzucili.
Kupić 53 kawę i tak rzucać.
Mogę z te buty wracać, chuj.
Do it!
Aha.
Ale ja.
Nie pomagajcie mu, nie pomagajcie mu!
No to jeszcze... Nie, Remigiusz, spóźniłeś się, ale chciałeś dobrze. O, to jest tak, o. Jakaś nuta motywacyjna, może być flet z Titanica?
Every night in my dream I see. Flip to nie był, ale...
Ale ty jesteś flet, więc się liczy.
Sharky.
Ojejku.
Sharky, tu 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 tu, baby shark, tu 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 tu, baby shark, baby.
Zajebiście! Czuję to pierdolnięcie! Dawaj dalej, kurwa!
Nic, no, napisz, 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 nap.
Do it!
Tak zmotywowany, żeby wystrzelić do góry teraz, kurwa.
No kurwa, przestałeś śpiewać, a miałem robić trójki.
A ta...
Ty masz teraz wiosłowanie hantelkami w opadzie tułowia, w oparciu tułowia o ławkę. Klata na ławkę i wiosłujesz hantlami. Ty, nie wiem, na barki dalej. Weź sobie hantelki małe i wznosy do boku. Wiesz jak? O, do ławki. O, tak, tak, dokładnie.
On. Nom, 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 nom.
O. Bartek, ile na wadze przybrałeś?
Teraz 8,5?
8,5 masz?
No.
A ile jak ten? Wchodziłeś teraz na ten plan?
8, 1 i 6.
No to dobrze, to dobrze. Masz 7 dych? O kuźwa, jeszcze raz, to trzeba uwiecznić. 70 kg. Poczekaj, poczekaj.
Czekaj, czekaj, nie nagrywaj, bo zobacz jak to, żeby nie mówili, że w butach.
No to zrzucaj buty. Ja pierdolę, równe! 700 tam widzę, bo nie da się kropki. 700! No ale było 124.
A jest! Grzegorz, kiedy twoje ciągi?
A on robi sumo, to się nie liczy.
Kiedy ty będziesz robić ciągi?
Jak trener powie.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Remigiusz, jedziesz! Jedziesz! I teraz przed sobą i boksy. Hop, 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 lewa, prawa, lewa, prawa.
Tylko bukami, kurwa, nie ruszyłem, wystarczyło.
Hop. Okej. No. Okej. Ja nawet czuję, jak mi to przeskakuje w tym.
No ale jak wychodziłeś, to taki
Masakra! Nie no, trzeba iść kurwa z tym barkiem, bo go rozpierdolę. Ale dosyć, dosyć dynamicznie, fajnie.
Spoko, tylko do przodu, nie? Poszedłeś.
Do przodu, no. To ja sobie zrobię jedną serię na Monsterze, żeby nie przeciążać tego barku, dobra?
Pomarańczowym?
No ale tylko jedną seryjkę.
W jednej tylko?
Tak.
Dobrze.
No. Żeby barku, rozumiem, rozumiem, trener.
Tak.
No. U mnie ostatnia seryjeczka, jedna warstwa, cyk, cyk, cyk. Żeby się tylko lekko wdrożyć i od razu uzyskamy odpowiedź na pytanie, czy bark boli mnie tylko, kiedy wyciskam raf, czy boli mnie również w sprzęcie. Po odpowiedzi na to pytanie trener Grzegorz ustali następny plan działania, tak, panie trenerze?
Na sobotę, tak.
Co tam w sobotę będziemy robić?
Ja wiem, co będziemy robić.
Ja... <laughs>
Ja mówię do południa, a nie wieczorem. <laughs> No poproszę, poproszę sztangę. A dziękuję ślicznie. 3, 4.
Jo! Pięknie.
No i kurwa zero bólu. To jest ciekawe.
Bez?
Nic kurwa mnie nie boli w Monsterze.
A jak schodzisz, to tylko w barku, no, ale to tak jak jesteś pod połową.
Chrupie tak? Jeszcze raz, jak? A bólu zero w Monsterze.
Drrr.
Lekutko opanowane wszystko.
No ale co, że większy ciężar i aż tak dopierdala, czy?
Nie, po prostu on mi ściąga. Wiesz, tak chyba robi mi miejsce w barku. No nic, muszę to iść kurwa na USG. Bo to...
I fale.
No fale wiesz, potem zdecydujemy co dalej. Z mojej strony tyle. Ich wam nie będę nagrywał, bo nie warto.
Kutas.
<laughs> Jak? Kto?
Męska część narządów
Rozrodcza.
Ktoś jest szczery w końcu, kurwa, przynajmniej.
płciowych.